Uszkodziłeś samochód? Towarzystwo wypłaciło za niskie odszkodowanie. Lift Investment. Profesjonalna wycena szkód rzeczowych. Nasi eksperci sprawdzą Twój kosztorys i wywalczą dla Ciebie dodatkowe odszkodowanie. Lift Investment. Częstochowa, ulica Dekabrystów czterdzieści jeden B. w w w kropka lift investment kropka p l.
Panie trenerze, wydaje się, że jedyna słuszna decyzja, jaka dzisiaj mogła zapaść, patrząc na te opady, które były w Częstochowie. Pytanie tylko, czy trzeba było aż tak długo czekać?
Znaczy musieliśmy podjąć jakąś pracę i żeby nikt nam nie zarzucił, że nic nie zrobiliśmy. Regulamin na to pozwala, że mogli, mogliśmy pracę wykonać. Wykonaliśmy i po tych oględzinach już no, naprawdę to tor na, się nie nadawał do jazdy.
Były naciski ze strony gości, ze strony telewizji, aby jednak spróbować przygotować tor do jazdy?
Nacisków nie było, to wie pan, no, drużyna gości i drużyna gospodarzy podjęła taką słuszną jedną decyzję, było to jednomyślne i sędzia przychylił się do tego i, i jest taka decyzja.
Coś dys- dyskutujemy coś o terminie, czy to jeszcze, jeszcze nic?
Będzie za chwilę, będziemy, siadamy do, do stołu przy herbatce i ustalamy termin.
Panie trenerze, pytaliśmy przed chwilą Lecha Kędziorę, mówi, że dzisiaj nie było sensu tutaj zabijać zawodników, a jakie zdanie trenera Stanisława Chomskiego?
Na pewno w tym momencie na porę rozpoczęcia meczu tor się nie nadawał do bezpiecznej jazdy. Czas jest ograniczony, pewnie ten można by było to zrobić, ale podejrzewam, że naj, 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 najprędzej za godzinę, patrząc na, na sprzęt, jaki tu jest i możliwości, e, możliwości organizatora. No, takie, takie są uroki sportu na arenach otwartych, że tak powiem.
Mieszkańcy tutaj okolicznych bloków mogliby zadzwonić na policję, Straż Miejską, że cisza nocna została złamana, gdyby to spotkanie jechało na przykład o dwudziestej trzeciej, gdyby się kończyło.
No już takie przypadki mieliśmy w Gorzowie też. E, późno nieraz się zawody kończyły, no <laughs> może by nie dzwonili, jakby mecz był po myśli gospodarzy.
E, Są już jakieś rozmowy o nowym terminie? Bo zaczyna ich strasznie brakować. Takiego sezonu, przyznam szczerze, ja nie pamiętam.
Będziemy, będziemy rozmawiać, ale myślę, że chyba dzisiaj nie dojdziemy do porozumienia, bo dużo jest innych imprez. W środku tygodnia zaczynają się półfinały mistrzostw do Grand Prix, S E C, inne. Zaraz będzie Puchar Świata, nie wiem, czy w czerwcu coś znajdziemy.
Martin, ty na niejednych torach jeździłeś. Jak oceniasz to, co dzisiaj było w Częstochowie? Dało się to spotkanie pojechać? Nie dało, ostatecznie odwołujemy i znów szukamy terminów.
No niestety, e, chodzi o to, że po prostu e, ten tor potrzebował, jak przestał padać, on potrzebował jeszcze chwilę, żeby go zrobili, tam nie wiem, może z godzinę i to on by się nadawał do jazdy, tylko chodzi o to, że no już jest za późno i tutaj rozpoczynać zawody o dziesiątej czy o jedenastej, no to, to chyba trochę już przesada i, i dlatego tak, taka decyzja. Także ten tor e, dałoby się zrobić, tylko by to długo trwało i, i dlatego jest odwołane.
Twoim zdaniem tutaj gospodarze zrobili wszystko, aby tory przygotować, nie masz tutaj żadnych zastrzeżeń?
Nie, absolutnie nie. Jak przyjechaliśmy tutaj, tor był twardy i dobrze przygotowany i też e, e, do pewnego momentu no, trzymał te opady deszczu, no później, później to było tak, a nie inaczej i no niestety.
Ty lubisz ten stadion, bo przed laty, dziesięć lat temu zdobyłeś tutaj mistrza Europy Juniorów, nie wiem, czy jeszcze pamiętasz.
No to, to, to chyba pan nie pamięta, bo ja tutaj nie zdobyłem tylko mistrzostwa.
Tak, nie ty, ale było najwięcej twoich kibiców, to prawda.
To prawda.